Cześć wszystkim, z tej strony myraelus, a to jest kolejny odcinek z Orcs Must Die. Jest to jedynka, tak jak to <laughs> możecie cały czas widzieć. Dobra, zagramy sobie, dzisiaj zagramy sobie kolejne dwie misje. Będzie to przerwa obiadowa, jakaś inna. Zobaczmy sobie czaszki. Yy, ulepszmy sobie lepszą smołę, albo poczekajcie. Czy by sobie tu może tych łuczników nie zrobić tańszych? A zróbmy sobie łuczników tańszych, co nam szkodzi. Dobra, to zaczynajmy. O, otrzymaliśmy ścienne ostrza. Ciekawe, czy są dobre. Najciekawsze jest, jak długo one się ładują. To jest najgorsze, jak potem pułapki się długo ładują. No, ładuj się, ładuj. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak w ostatnim odcinku, że cały odcinek, pierwsza misja, wszystko w porządku, a potem w drugiej zaczął się głos ścinać, nie mam pojęcia dlaczego. No już słychać głos, zaraz powinno się włączyć. Nie wiem, czemu Fraus mi zwalnia potem. Okej, jest. Zaczynamy, popatrzmy, co tu mamy.
Zapytałem raz staruszka, co by się stało, gdyby orkowie przeszli przez szczelinę do naszego świata.
Hmm.
Zrobił się bardzo ponury i powiedział: wyjdź poza bramy fortecy i wkrocz w ich rozbity, martwy świat, a będziesz wiedział.
Oj.
No właśnie.
Miał rację.
Mógł po prostu powiedzieć, źle by się stało.
<laughs> Nie mógł po prostu powiedzieć, że źle by się stało. Yy, to weźmiemy sobie kolce, weźmiemy sobie to. Może przypiekacz tym razem też. Łuczników może też weźmiemy. No okej, to by było... Oj, kurczę, myszka mi strasznie lata. Nie wiem czemu. Bym miał czułość zwiększoną, a nic nie kombinowałem z nią. Okej, co tu pierwszy będzie? Yy, ustawmy sobie... Może... Kurczę, myszka mi serio tak lata straszliwie.
O tak!
Yy, tutaj...
Pułapki rządzą!
Może tutaj także... I tutaj. Gdzie by sobie tu jeszcze jakąś pułapkę postawić? A może postawmy sobie dwie naziemne. Jedną tu. I jedną tu. Okej, teraz pytanie, z której strony przyjdą? Kurczę, z góry idę, a na dole porozstawiałem. No ale dobra, trudno.
Są na moście!
No, come on, come on. Kurczę, znowu ich to przy... Ale... Jak to oczywiście... Znakomity kwas. No, coś na... Jeszcze ani jeden headshot mi nie wszedł. Dobra, wszedł na koniec. Mamy dziewięć fal, teraz będzie druga. Za chwilę się zacznie. Teraz pewnie zejdą z dołu. Idziemy. Nie, znowu górą idą. Kurczę, no. Złucznicy. I po sprawie. No kurczę, no. Spadać orki.
Masz, dziadu!
Nie ma problemu. Tu życie do podładujmy. Nie wiem, jak niby ja straciłem, musiał mi łucznik wziąć. Coś tam. Eee, tu, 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 tu.
Są na dole!
Są na dole, przebijają się.
Przebijają się! Dodać orków i mocno wstrząsnąć!
Dodać orków i mocno wstrząsnąć. Co by tu jeszcze dać? Może opiekacz.
Aha!
Mogę tu jeszcze gdzieś postawić.
Pułapki rządzą!
Ale jakby inaczej.
Puzzle z orka!
Oj, wchodzę. Gdzie tu biegniesz? Okej, dostaliśmy kolejne punkty. Teraz oni chyba będą biec aż z dwóch stron. Po prostu nie pozwolimy im się przebić i tyle.
Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał, ale ork to nie ktoś.
No to było chyba na tyle. No, tak jak mówię, najpierw sobie po prostu zabezpieczę całkowicie jedną stronę, a potem się będę martwił o resztę. I tutaj też chodzą. Dobra.
Oj, nawet błyszczy!
Z której? No idą z dwóch stron, no to idziemy górą, bo u góry nie mamy w ogóle pułapek. Staramy się po prostu szybko to załatwić. Tak i tyle. Do szczeliny. Kurczę, przebijają się trochę. Powiedzmy, że to, to są ostatnie trzy. O, ciekawe, czy przebiegną. Kolejni zginęli. Ups, ups, ups. Opa. Nie ma orka.
I nie ma problemu. Yy, tu by też się opłacało postawić.
Kilka dodatkowych dekoracji.
O, tu by było też dobrze postawić. Dobra, idą. Już piąta, jeszcze cztery fale i koniec. Tylko jest pytanie. Tu będą też ogry. Jak wyjdą mi dwa naraz, to jednak będę miał ciężko. Kurczę, tych łuczników też tu wysyłają. Całą chmarę. Aj. Gdzie to idziecie? Dobra, pozbyliśmy się ich. Teraz pewnie przyjdą dołem. Zabezpieczmy sobie tutaj jeszcze. Kurczę, jednak nie mam tych smolnych pułapek. A mogłyby się na przykład przydać.
Ta mi się podoba. Dodać orków i mocno wstrząsnąć.
No do dziarków mocno wstrząsnąć. Kupiłem łuczników, a ich nie rozstawiam. O kurwa. Kurwa mać. Sorry. Trochę mi się przeklnęło, ale... Skapłem się nagle, że biegną też z góry. Więc myślałem, że pobiegną tylko z dołu. O, fucking hell.
Klasyka.
Mam nadzieję, że się nikt nie przebił. Patrz! Co za skubańcy. Biegają. Jeszcze ktoś?
Ale urwał.
Dobra. Prawda jest taka, że ja się muszę też tutaj zabezpieczyć trochę. Weź no tutaj postaw.
Kilka dodatkowych dekoracji.
I łuczników tutaj sobie postawię. O.
Wskaż mi kierunek.
Tu.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Dobra, ostatnie dwie. Fuck, te małe gówienka biegną.
Fucking hell.
Ale bałagan.
O, fucking hell. Jak mu się przesadzi główkę, to... Aj, dorwał mnie, ale myśmy go też dorwali. Co bardzo mnie cieszy. Yy, tu wzmocnimy sobie... Nawalmy sobie łuczników. Myślę, będzie w porządku. Czwóreczka ładnie tutaj, o.
To nie będzie bolało.
Łucznicy ich tam trochę potraktują. Przedostatnia fala. Aj, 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 aj. Najgorsi są właśnie ci szybcy biegający. Patrz, już myślałem, że się przebije.
Miodzio! Ale bałagan.
To mamy... Fuck, ogra mamy.
I pozamiatane!
Dobra, jakby mi się to tak czasem mieli przebić.
Specjalnie dla ciebie.
I weźmy sobie jeszcze łuczników, postawmy. Tutaj. Dwóch. Na wszelki wypadek. Nigdy nie zaszkodzi. Eee. Czekajcie, czy czasem... Rzućmy. Biegnie ogr. Dobra, no. Max! Czego szczekasz? Aj! Cholera!
Dobra, zrobiliśmy. Yeah. No nie wierzę, straciliśmy jedną. Przebił się ktoś. dwadzieścia cztery by... Jakim cudem? Kiedy? Jeden punkt szczeliny stracony. Oj, cholera. Naprawdę nie mam pojęcia nawet, kiedy on się przebił. Hm. To już było masakra. Kiedy on się tam przebił? Nawet nie zauważyłem. Hm. No to dziwne. Akurat. Dobra, to kolejna jakaś pułapka, pułapka parowa. Hmm. Podrzuca do góry, tylko ciekawe, czy to obrażenie jakieś zadaje, czy tylko tak podrzuca i tyle. Okej. Jedziemy z tym koksem.
Za każdym razem, gdy obronię jakąś szczelinę, czuję, jak moja więź z nimi ulega wzmocnieniu.
Ulega wzmocnieniu.
Tak jakby wypełniały moją głowę rozgarniętością.
<laughs> O kurwa! Teraz to powiedział. Jakby wypełniały moją głowę rozgarniętością. Ja pierniczę, teraz dupnął tekstem. Naprawdę. <laughs> No po prostu nie mogę. Dobra.
Mój łuk należy do ciebie. Wskaż mi cel. Służę zakonowi.
Nie wiem, czy wam pokazałem, czy zwróciliście uwagę, na jakie potwory będą teraz w misji. Ale będą latające już.
To będzie dobre.
Pierwsze latające potworki już się pojawią.
Nadchodzą!
No, come on, come on. Tak większa grupka, rozwalić beczkę i w cholerę.
Zechciałbyś się
Uhuhu, poszli. I kwasem.
To dla ciebie, staruszku.
I kolejna fala zaraz. Piąteczka, tu.
To nie będzie bolało.
Wystawimy strzały. No, jedziemy. No, tak jak mówiłem, już lecą. Tylko wystarczy główka. Fruwajki!
Pa, pa, wredniaki!
Łuczników nie lubię. Te fruwajki to... To mocno. Ale się skubany przybił. Co przy, przy, przy fruwajki? Pom, pom.
W sumie to rządzę!
Po prostu może postawimy sobie więcej łuczników. I będzie po sprawie. No.
Wskaż mi kierunek.
Tutaj.
Jestem gotów wypełnić twą wolę.
O! No i po nich. Łucznicy tam może nie mają nie wiadomo jakiego wielkich obrażeń, ale naprawdę duża ich ilość może naprawdę bardzo pomóc. Kurczę, znowu te sprinterzy. No, olimpiada z nimi. Lubię biegać.
Wygrywam!
Eee, dobra, czyli mamy uwolnić hordy, mamy cztery już przed nami, czyli będzie na pewno. To na pewno otworzę tą drugie drzwiczki. Tu mam tylko jednego łucznika.
Jestem gotów, by służyć. Służę zakonowi.
Służę zakonowi.
Jestem gotów, by służyć.
I jakieś jedne takie kolce tutaj. Dobra, jedziemy. Mogę sobie tą beczkę jeszcze wziąć.
Atak z powietrza!
Uhuhu.
Serwis sprzątający na halę!
Serwis sprzątający na halę. No. Aj, no, jedziemy, jedziemy.
Skończymy tą całą... Jak skończymy serię właśnie z tej jedynki Orcs Must Die, na pewno postaram się nagrać dwójkę dla was.
Przerwa! Przerwa!
Kurczę, no nie mówcie, że już się coś zaczyna psuć.
To będzie bardzo bolało.
To będzie bardzo bolało. No na razie nikt nie przyszedł do szczelin. Ciekawe, czy kogoś trafi. Patrzcie! Jeszcze jest tak daleko. Tak zaczynam myśleć, czy by może... Kurczę.
Uuu, ale bałagan. Miodzio!
Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tam jest tyle łuczników, że naprawdę widzę. Dość sporo sobie radzą. Gorzej, jak przybędzie naprawdę dużo tych fruwajek.
Wstrząśnięte i zmieszane! Lód zadźgany.
Wstrząśnięty.
Potem do wesela się nie zagoi.
Dobra, postawmy jeszcze jednego łucznika szybko. Ajej. Gdzie tu jest jeszcze? Postawka tutaj.
Służę zakonowi.
Jedziemy. Któraż fala? Szósta. Czyli pewnie po tej fali będzie znowu uwolnić hordę. Myślę, że te beczki wybuchające sobie zacznę też zbierać. Tak naprawdę, jak będzie naprawdę dużo orków, wziąć to wysadzić, to wysadzi to wszystko.
O tak!
Aj, nie wszedł. Wszedł, wszedł. Dobra, spadać. Tak jak mówiłem, będzie uwolnić hordę. To co? To rozstawimy tego więcej po prostu tutaj.
Czas na piknik!
Do tego weźmiemy sobie kolejnych łuczników.
Jestem gotów wypełnić twą wolę. Jestem gotów wypełnić twą wolę.
Weźmy sobie, przesuńmy jeszcze te beczki. Nie, bo te strzałki jeszcze teraz. Tutaj jedna beczka. No dobra, to niech jedna to... Aj, żem odjebał. Dobra, jedziemy. Ostatnie dwie fale.
Atak z powietrza!
To jest latające. Jeszcze dwie bramy do tego. Ale fucking hell, nie trafiłem.
Och, chyba puszczę pawia.
O, seria zabójstw dwanaście. <laughs> Ogr, mogłem zostać hydraulikiem. Fucking hell, nie lubię tych łuczników. Jeszcze mi jakieś padną. Dobra. Zajmiemy się tymi, żeby mi nie wybili łuczników.
Ja chcę jeszcze raz!
Dobra, spoko. Tu ustawiamy sobie kolejne.
Specjalnie dla ciebie.
Zabrakło już. Tu. Przedostatnia fala już. Ładujemy sobie życie. Kogoś tu rozerwało. Oj! Fucking hell.
Mógłbym tak cały dzień, cały dzień!
Dobra, teraz ostatnia fala. Nie wiem, czemu mi się przycina czasem.
Będzie bolało.
Dobra. Poustawione pułapki. No praktycznie skorzystałem.
Atak z powietrza!
O, o, ork, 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 ork. Sorry, nie ork, tylko ogr.
Och, chyba puszczę pawia. Serwis sprzątający na halę! O tak!
Dobra. Nie było już tak dużego problemu. Nie była trudna ta ostatnia fala. Jest dużo łuczników, dużo pułapek i nie... I to był ostatni? Gdzie jeszcze ktoś? Nie, jeszcze lecą. Trzy. I nie było dużego problemu. Przeszliśmy. No i teraz pięć. W tamtej rundzie też by było pięć, ale naprawdę nie wiem czemu no, nie zauważyłem tego jednego. Wielkie dzięki za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, wszystkie uwagi będą mile widziane. Pamiętajcie, to są moje dopiero początki. Na razie, trzymajcie się.